No i Neo za moment będzie miał problem, wysypia mu się kilku rywali, ale te odstępy są chyba za duże z perspektywy Terro.
Przewaga 4 na 2. Od razu rewanż od Kielara, teraz jeszcze kolejna próba, ale jednak Graszok się dobrze zastawił i Innocent zostaje sam. To akurat łatwy frag od niego, tylko że rywale już pochowani. Dorzucony granat, ten nawet obija Morelza. Jest także smoke na bombę, Morels, oj, trzeba uważać. To jest tylko zmyłka, Innocent to wykorzystuje i wie, gdzie jest Graszok, ale zobaczmy, że Innocent broni tę bombę. Innocent faktycznie to robi! Na razie to Tas szuka kontaktu, ale ten skasowany i Friend. Oj, gdyby tutaj miał kałacha, wydawało się, że zrobi więcej, chociaż Friend ze snajperką dokłada jeszcze jedną eliminację. No i teraz Exus kontra Friend. Ta bomba na widoku dla zawodnika Honoris. Exus sprytnie, ale ten spryt wcale mu nie pomaga. Ryzykownie mimo wszystko. No Ritz, jeżeli się tutaj popisze, to naprawdę będzie jeszcze szansa dla Paktu. Tylko że Ritz już jest poobijany. Teraz jednak kolejna eliminacja. Ten spodziewa się rywala na górze. Ritz trafia Bojara. Wciąż nie ma kontry, chociaż przynajmniej bomba jest podłożona. No ale tutaj cały czas Pakt walczy do tego Sobol i Ritz. No co tutaj zrobili zawodnicy Tarczyńskiego? Nie wygrali rundy, chociaż teraz przy życiu pozostaje tylko Friend. Ten jednak dobrze rozpoczyna. Kolejny frag od niego. Zmiana pozycji. Friendowski po raz trzeci. Będzie szedł po więcej, ale panowie z Ungentium muszą dać sobie radę. Chociaż Friend fantastycznie to zrobił.